Jestem, jadę furą, wszystko fajnie, w trasie wytestowałem. To, co zrobiłem, to super chodzi, jest dobrze, ale tak jak mówiłem, jest temat taki, jadę właśnie, kurde, gdzieś nie wiem ile na godzinę. Zegary stoją, wskazówka tylko obrotomierza, coś tam chodzi, coś tam strzyka, ale prędkościomierz nie chodzi, także jest temat do przelutowania, bo ja sobie sprawdziłem tym modułem OBD2 <clears throat> podczas trasy zresztą, tego już nie nagram. Chociaż może i nagram, ale to nie tak, że równolegle. Pracę ten tutaj i parametry, przyspieszenie i tak dalej. Ja tutaj prowadzę po zakrętach ostrych, to trzeba ten... O, z drzewa coś cyknęło. Nagram przyspieszenie i obroty, ale to na telefonie. Więc zobaczymy, może tak to zrobię, bo w sumie jak równolegle nie mogę tego zrobić, musiałbym na dwa telefony nagrywać, ale nieważne. Sprawdziłem pracę tych tutaj, ona jest normalna, pokazuje prędkość, pokazuje normalne obroty, ale poprzez OBD2, czyli wszystkie czujki, nie czujki, tam prędkościomierz i tak dalej, to wszystko działa na elegancko, bo jechałem za takim trakiem i kurczę, on jechał tak 80 na godzinę, co się zgadza. Wrzuciłem tempomat 80 i jechaliśmy równo, także jest ok. Dobra, kończę, bo przyjechałem tutaj, bo dzisiaj drzewo wożę i to na ostro, bo trzeba się zbroić, bo każdy się zbroi teraz na zimę. No, a ja muszę. Dobra, to co, to kończymy. Na razie.